80 gatunków roślin z różnych stref klimatycznych i geograficznych świata. Na przestrzeni 58 lat takie bogate skupisko żywych eksponatów udało się stworzyć sosnowieckiemu egzotarium.
Mamy ograniczone możliwości ze względu na gabaryty szklarni, także nie jesteśmy w stanie, choćbyśmy chcieli nawet powiększyć swoją kolekcję, bo nie mamy na to miejsca. Opiekujemy się w tej chwili to, co mamy, a nie jest tego mało, jak 500 roślin, no to jest naprawdę jest koło czego robić. Mamy szeroką gamę i fikusów, i storczyków, i dracen, i kaktusów.
Koniec maja to czas kwitnienia egzotycznych roślin rzadko spotykanych w naszym klimacie.
W tej chwili kwitnie pięknie bugenwilla, cytrynę można zobaczyć kwitnącą, euforbia mili, medinilla też jest taki egzotyczny kwiat z Afryki, bardzo piękna, zobaczymy tam nad basenem. No i szeroką gamę roślin kwitnących. Kaktusy w zimie właśnie teraz najpiękniej wyglądają, bo w zimie przychodzą okres spoczynku. Okres spoczynku to znaczy, że są niepodlewane, przetrzymywane w temperaturze 5-10 stopni najwyżej. I po tym okresie podlewamy je, zgraszamy, podlewamy ciepłą wodą i zaczynają okres wegetacji. No i pierwsze co, to odwdzięczają się pięknymi kwiatami. W tej chwili właśnie kwitnie u nas i echinopsisy, których jest 4 gatunki, potem mamilarie, mamy 5 gatunków, euforbia mili. Obrasta całe pasady domostwa, no bo tam jest łagodniejszy klimat.
Jeżeli chodzi o storczyki, jak powinniśmy o nie zadbać?
Storczyki, przede wszystkim umiejętne podlewanie, umiejętne przesadzanie, ciepłe podłoże, odpowiednie podłoże. Podłoże musi być przepuszczalne, więcej kory, luźne podłoże. No i przede wszystkim powodzeniem uprawy jest odpowiednie podlewanie storczyków. Jak wypuszcza kwiat, to potem zamiera, ale w zamian za to wypuszcza obok.
Bogactwo gatunkowe zaskoczy niejednego mieszkańca miasta.
Mamy w swojej kolekcji cytryny, potem mandarynki, cytryna skierniewicka, potem klementynka, cytryna zwyczajna, mamy kawę, grejpfruty i figi. To są rośliny nam bliższe, bo pochodzą z basenu Morza Śródziemnego, bardziej klimat taki odpowiedni nasze. Cytryny, mandarynki w tym okresie właśnie wystawiamy na balkon, na dwór, żeby miały jak najwięcej dostęp słońca i świeżego powietrza.
Faunę gadów reprezentuje 15 gatunków, w tym węże, żółwie i jeden krokodyl nilowy. Miłośników przyrody do odwiedzenia unikatowych żywych przedstawicieli egzotarium zapraszamy od wtorku do niedzieli.